Realizacja programu została dofinansowana przez Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Łodzi.
Dziś w programie nowoczesna wentylacja całego domu, pompy ciepła oraz klimatyzator konwektorowy z pompą ciepła jako źródło ogrzewania. Szczelnie zamknięte okna, niektóre mogą wcale się nie otwierać, brak tradycyjnych kominów wentylacyjnych, a mimo to w domu jest świeże, czyste i na dodatek ciepłe powietrze. Jak to osiągnąć? Montując instalację wentylacji mechanicznej z rekuperacją. To najlepszy i najskuteczniejszy rodzaj wentylacji, natomiast rekuperatory, czyli centrale z odzyskiem ciepła, są najważniejszymi urządzeniami tego systemu. W rekuperatorach napływ świeżego powietrza, a także usuwanie zużytego odbywa się w sposób kontrolowany, co ważne, bez strat ciepła.
Wentylację możemy podzielić na wentylację grawitacyjną i mechaniczną. Grawitacyjna to jest wentylacja standardowa, która jest zazwyczaj projektowana w budynkach. Są to szachty kominowe z kanałami wentylacyjnymi w środku, które mają za zadanie nam pod wpływem różnicy temperatur odprowadzić zużyte powietrze z wilgocią, żeby w domu nie było grzybów. Dużo lepszą wentylacją jest wentylacja mechaniczna, ponieważ wymusza nam konkretne zapotrzebowanie tego powietrza świeżego i powietrza usuwanego. Instalację planujemy w ten sposób, że pomieszczenia mamy zazwyczaj podzielone na czyste i brudne. Pomieszczenia czyste to jest salon, pokój, jakiś gabinet. Pomieszczenia brudne to są łazienki, WC, pralnie, suszarnie. Z pomieszczeń brudnych usuwamy powietrze. Zazwyczaj ono jest z dużą zawartością wilgoci. Natomiast pomieszczenia czyste są to pomieszczenia, w których zazwyczaj spędzamy dosyć dużo czasu. Potrzebujemy tam czystego powietrza. Tak rozplanowujemy punkty nawiewu i wywiewu, żeby powietrze miało jak najlepszy obieg, jak najlepszą cyrkulację od punktów nawiewnych do punktów wywiewnych.
Wentylację mechaniczną najlepiej zaplanować na etapie projektu domu. Wówczas unikniemy kłopotliwego montażu instalacji przy gotowych już ścianach czy stropach.
Bardzo często jest tak, że Dopiero na etapie wykonywania domu, czyli w stanie surowym, wymyślamy sobie wentylację mechaniczną lub ktoś nam doradza i dopiero wtedy idziemy w tym kierunku. Musimy wykonać przewierty przez stropy. Najczęściej jest to strop dla parteru i czasem strop dla poddasza. Musimy zaplanować, gdzie poprowadzimy przewody, przewody elastyczne lub sztywne. Musimy zaplanować miejsce dla rekuperatora. Najlepszym miejscem jest to pomieszczenie strychu lub jakieś pomieszczenie nad garażem, jeżeli garaż jest przy budynku. Musimy określić najlepsze miejsce dla czerpni i wyrzutni, dla rekuperatora. Rekuperator jest to urządzenie, które posiada dwa wentylatory. Jeden służy do czerpania powietrza zewnętrznego, drugi do wyrzucania tego powietrza na zewnątrz. Do rekuperatora dochodzi instalacja rozgałęziona, nawiewna, która nawiewa nam powietrze do pomieszczeń i wywiewna, która zabiera to powietrze z pomieszczeń tych brudnych, o których wcześniej mówiłem, do rekuperatora. Powietrze nawiewane z wywiewanym, czy może czyste z usuwanym, spotyka się w rekuperatorze na wymienniku. I teraz wymiennik pozwala nam do iluś procent odzyskać energię cieplną powietrza usuwanego ciepłego do powietrza chłodniejszego, które czerpiemy z zewnątrz. Możemy zamontować sam rekuperator bez gruntowego wymiennika ciepła, jednak te dwa systemy dobrze ze sobą współpracują. W zimę, kiedy mamy temperaturę nawet schodzącą poniżej minus 20 stopni, potrzebujemy dużo energii cieplnej, żeby wstępnie podgrzać to powietrze i nawiewać do pomieszczenia. Dlatego gruntowy wymiennik jest dobrym rozwiązaniem, bardzo dobrym, jednak nieostatecznym. Gruntowy wymiennik to jest duży koszt. Duży koszt i czasem wymaga sporo miejsca na działce.
Właściciele domów jednorodzinnych, którzy zdecydowali się na montaż wentylacji z rekuperatorem, zauważają zalety takiego systemu.
Zainwestowałam w rekuperator, zakupiłam go, ponieważ mam małe dzieci, chciałam mieć w domu świeże powietrze. Sprzęt się sprawdza, powietrze jest wymieniane na czyste przez 24 godziny na dobę.
Nowoczesnym sposobem ogrzania domu jest pompa ciepła, dzięki której ciepło z obszaru o niskich temperaturach przepompowywane jest do domowej instalacji grzewczej, w której temperatura czynnika jest wyższa.
Mamy jak gdyby trzy rodzaje tych źródeł, tych pomp ciepła. Są to gruntowe pompy ciepła, powietrzne pompy ciepła i powietrzne pompy ciepła, które służą nam tylko do podgrzewu ciepłej wody. I teraz, biorąc pod uwagę gruntowe pompy ciepła, możemy tutaj rozróżnić też dwa rodzaje tych urządzeń. Właściwie nie urządzeń, a źródeł, z których one będą zasilane. Są to źródła pionowe i źródła poziome. Pompy ciepła pozwalają nam dość znacznie obniżyć koszty użytkowania, eksploatacji budynków z racji tego, że wykorzystują odnawialne źródła ciepła i to jak gdyby wpływa na poziom kosztów, które są jak gdyby, które wynikają z eksploatacji tego urządzenia. Montaż taki nie przekracza zazwyczaj 5-6 dni, ogólnie rzecz biorąc, łącznie z wykonaniem dolnych źródeł, czy to będzie odwiert pionowy, czy też położone dolne źródła poziome.
Pompę ciepła można zamontować w gotowym już domu. Decyzję o montażu instalacji właściciele zazwyczaj podejmują, kierując się chęcią obniżenia kosztów ogrzewania.
Jest to wydatek jednorazowy dosyć duży, ale w perspektywie czasu jest to bardzo opłacalna inwestycja, ponieważ miesięczne rachunki są bardzo niskie za energię, ponieważ to jest tylko potrzebna energia do cyrkulacji pomp. Także z tego względu. Poza tym też dzisiaj pracuję na miejscu, ale z czasem mogę pracować gdzieś dalej, więc wiadomo, małżonka nie będzie do pieca wrzucać ekogroszku. Przede wszystkim jest to brudzące, a tutaj jest czyściutko. Sama w sobie kotłownia, no może teraz nie jest akurat w najlepszym porządku, ale jest to przede wszystkim czysto i nie ma tego brudu.
Kolejnym elementem, który jest taką składową nowoczesnego domu, ogrzewania nowoczesnego domu, jest ogrzewanie podłogowe. Ono idealnie nadaje się do współpracy właśnie z pompami ciepła, z kotłami kondensacyjnymi, czyli z takimi niskotemperaturowymi źródłami ciepła. Ten typ ogrzewania bezwzględnie jest projektowany i montowany na etapie, właściwie zanim zostanie zmontowany, musi być odpowiednio zaprojektowany. Dopiero w następnej kolejności, po odpowiednim skompilowaniu i ułożeniu wszystkich elementów, i jak gdyby wysłuchaniu oczekiwań klienta możemy taką instalację montować tylko i wyłącznie właściwie na etapie budowy domu. Obecna technologia pozwala nam praktycznie wysterować ciepłem w każdym pomieszczeniu, które jest zasilone poprzez ogrzewanie podłogowe. W każdym pomieszczeniu, tak jak przy grzejnikowym układzie, możemy nim sterować i dobierać odpowiednią temperaturę. Oczywiście bezwładność takiego układu jest nieporównywalnie większa niż układu grzejnikowego. Przy układzie grzejnikowym to ciepło mamy praktycznie natychmiast. Niestety przy układzie podłogowym, ogrzewania podłogowego, na to ciepło musimy chwilkę poczekać, ponieważ tutaj grzeje nam cała powierzchnia i my musimy wygrzać całą powierzchnię, aby uzyskać określony efekt. I ta bezwładność jak gdyby powoduje, że ten układ jest może nie tyle mniej sprawny, tylko musimy się liczyć z tym, że określone efekty będziemy mieli ze sporym opóźnieniem w stosunku do ogrzewania grzejnikowego.
Właściciel domu, wybierając konkretny rodzaj pompy ciepła, kieruje się zarówno kosztami wykonania instalacji, jak i wolnym miejscem na działce. Gdy nie ma go na tyle dużo, by zamontować poziome wymienniki ciepła, decyduje się na wymiennik pionowy. W tym celu konieczne jest wykonanie pionowych odwiertów. By na działce można było je zrobić, niezbędne jest zezwolenie z Wydziału Ochrony Środowiska, które wydawane jest na podstawie stosownego wniosku oraz przygotowanego projektu.
Przy pompach powietrznych to jest najtańsza inwestycja, choć w późniejszym czasie podnosi nam koszty związane z eksploatacją oraz możliwość wystąpienia hałasu, który występuje przy pracy pompy powietrznej. Najtańszą mogłaby być inwestycja w pompę woda-woda, ale nie na każdym terenie jest możliwe wykonanie takiej studni lub poboru takiej ilości wody, którą potrzebuje pompa do swojej pracy. Najbardziej rozpowszechniona jest pompa gruntowa na odwiertach pionowych. Wtedy wykonuje się 2 lub 3 odwierty na terenie działki.
By wykonać odwierty, potrzeba fragmentu działki o wielkości około 3 na 6 metrów. Głębokość odwiertu określona jest w projekcie i wynosi od 30 do 150 metrów.
Pompa ciepła działa na zasadzie takiej, że ciepło dostarczane jak gdyby z gruntu dostaje się poprzez wymiennik pośredni do środka urządzenia. Podgrzewa nam troszeczkę gaz gorący, a raczej zapobiega jego zamrażaniu się. Gaz gorący z sprężarce zostaje sprężony, potem rozprężony w kolejnym wymienniku pośrednim, który rozgrzewa nam jak gdyby wodę, która płynie w układzie nam ogrzewania podłogowego bądź grzejników ciepłej wody użytkowej. Pompy ciepła mogą być ze zintegrowanym zbiornikiem na ciepłą wodę użytkową w pojemności od 150 do 200 litrów wody użytkowej. Taką wodę użytkową są w stanie przygotować w granicach 30 minut, więc jest to taka dosyć duża wydajność. Jeśli chodzi o ogrzewanie poprzez grzejniki, jest to możliwe, tylko że dodatkowym jeszcze musimy zastosować taki bufor w postaci sprzęgła hydraulicznego, ponieważ pompa jest urządzeniem niskotemperaturowym, ona nie lubi pracować na wysokich temperaturach. Bufor zakładamy w tym momencie po to, żeby kumulować jak gdyby to ciepło, które wyprodukuje pompa. Ona go wyprodukuje w delikatnym nadmiarze, po czym pompki obiegowe będą z tego bufora rozbierały to ciepło już na grzejniki. Pompa powinna być włączona przez całą dobę, ponieważ jej automatyka tak nią steruje, aby zużywała jak najmniej prądu, a utrzymywała stałą temperaturę w budynku. Wyłączanie pompy na jakieś tam odcinki czasu jest niewskazane ze względu na to, że pompa, która zaoszczędzi, powiedzmy zaoszczędzimy na tym, że pompa przez jakiś czas nie działała, a potem ją włączymy, ta pompa musi podgonić tą całą stratę, którą nam przez kilka godzin żeśmy uzyskali, musi pracować na wyższym parametrze i tak naprawdę to jest taki złudne oszczędzanie. W automatyce urządzenia tak naprawdę w sterowniku możemy ustawić każdą temperaturę, która wychodzi z pompy ciepła, czy to na podłogówkę, czy wody użytkowej, więc tak naprawdę mamy zakres temperatur od 20 do 65 stopni.
Do ogrzewania domu można też wykorzystać to urządzenie. Klimatyzator konwektorowy z pompą ciepła. Nie wymaga odwiertów, dzięki pompie pozyskuje natomiast powietrze z zewnątrz. To prosty, choć dość duży klimatyzator, który pozwala ogrzać lub ochłodzić cały budynek. Warunkiem jest prawidłowa termoizolacja domu. Urządzenie zasilane jest prądem, z tym, że z 1 kW energii można uzyskać 4 kW ciepła.
Montaż takiej instalacji polega na wykonaniu otworów w budynku nawiewnych i wywiewnych, czyli jest to tak zwana czerpnia. Czerpnia może również opierać się o tak zwany wymiennik gruntowy. Musimy pamiętać, że Poniżej 2 metrów zawsze temperatura nie spada poniżej 10 stopni Celsjusza i poprzez zakopanie zwykłej rury PCV bądź rury z wkładem bakteriobójczym na głębokości powiedzmy 2 czy 2,5 metra na odcinku 30 metrów powietrze, które będzie przechodzić tą rurą zimą, ogrzeje się już do pewnej temperatury, czyli z minus 20 powiedzmy ogrzeje się do plus 10 czy chociażby czy powiedzmy nawet plus 5 stopni. Wtedy to powietrze wpada do wymiennika, w którym ciepłe powietrze z mieszkania, które usuwamy z mieszkania, oddaje 95%, w zależności od tego, jaki jest wymiennik, temu powietrzu, które wpada do mieszkania. Następnie to powietrze, co jest bardzo istotne dla alergików, możemy oczyszczać poprzez wkłady zwykłe mechaniczne bądź elektrofiltry. To powietrze jest rurami, które są do zamontowania bądź w stropie, bądź w podłodze, bo są już tego typu rury o przekroju kwadratowym. Jest dystrybuowane w odpowiedni sposób, czyli powiedzmy nawiewane do pomieszczeń dziennych, a wywiewane innymi rurami z pomieszczeń typu łazienka, sypialnia. Oszczędzamy na tym, że nie musimy w takim budynku stosować żadnych kominów, czyli budynek ani ma komina spalinowego, nie ma komina wentylacyjnego, no co jest niebagatelną oszczędnością.
Pompa ciepła, powietrze, powietrze służy do podgrzewania wody użytkowej.
Temperatura 65 stopni to jest oczywiście maksymalna temperatura, w jakiej taka pompa może pracować, o jaki czynnik, o jakiej temperaturze może podać, ale optymalną taką temperaturą dla nowoczesnego rodzaju ogrzewania, które zazwyczaj w tej chwili już jest stosowane, to jest ogrzewanie podłogowe. I tutaj jak gdyby ten czynnik grzewczy, który jest podawany do tej instalacji, to jest poziom w granicach 30-40 stopni. I to jak gdyby sposób wykonania następnego elementu, którym jest przede wszystkim ogrzewanie podłogowe, które doskonale współpracuje z tego typu niskotemperaturowymi źródłami ciepła, pozwala nam na właśnie uzyskanie wymiernych oszczędności i konkretnego komfortu mieszkania i ogrzewania budynku. Jedną z pomp ciepła, jedną z rodzajów pomp ciepła jest powietrzna pompa ciepła, którą tutaj właśnie widzimy. Jest to jednostka wewnętrzna pompy ciepła, która jest jak gdyby serduszkiem tego układu, oraz jednostka zewnętrzna. Jest to taki układ, taki nazywa się układem split. Analogiczny układ jak przy klimatyzatorach. To urządzenie zasila nam centralne ogrzewanie i jest w stanie podgrzać nam również zasobnik ciepłej wody.
W kolejnym odcinku Ekodom kominki nie tylko na drewno, jako dodatkowe źródło ciepła, a także panele słoneczne i fotowoltaiczne, czyli ciepła woda wprost ze słońca. Zapraszamy w środę o godzinie 20:10.
Realizacja programu została dofinansowana przez Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Łodzi.